Start. Witam na moim świecie. Ogólnie jest ze mną ten oto pan, może znacie, może nie. Jeszcze sprawdzę, czy się nagrywa. Nie no, nagrywa się. E, no to jest ze mną ten pan. Teraz ty możesz to nagrać wstęp.
A po co mi wstęp? Chwileczko, jestem w klockach razem z tym gościem.
A to nie.
Się okazało, że robimy dosłownie ten sam content, więc
Ty się tu...
No tak było. Nie zmyślam.
pomyśleliśmy, że połączymy siły.
Ty się tu mi nie rozpędzaj.
Więc oto jestem u niego. Jestem tutaj u niego na, na, na tutaj na <laughs> na świecie i usta... <laughs> Widzowie, więc wiecie, to jest śmieszna seria. A on co napierdziela? Chłopie, czy ty umiesz grać? Bo ty ciągle napierdzielasz tą myszkę.
Wiem, bo już miałem ciebie dość, a myślałem, że masz zero. Dobra, ja tu rozbudowywuję domek.
<laughs>
Niestety mam pasożyta na serwie.
Widzowie... Widzowie, więc dzisiaj będziemy...
Wywalaj!
Co?
Wywalaj, ja chcę z spokoju skończyć ten.
Obecnie mamy day i muszę zlokalizować, gdzie jest ten day.
Mamy dzień piąty, ogólnie informuję.
Eee... A, a to fajnie. Mamy widzowie dzień piąty, tak informuję, a teraz coś...
I ogólnie tutaj lista na tą wy, ten, na... E,
Tutaj powinna się wam wyświetlić lista, co trzeba zrobić, żeby odcinek się skończył. No to co dzisiaj robimy, Bryta?
no to ogólnie dzisiaj do, na pewno do dnia dziesiątego musimy dotrwać.
Dotrwać do dnia dziesiątego, dobra, czyli awkowanie na pewno wejdzie w grę.
Dokładnie. E, następne.
Bo będziemy się lać na łapki. A co tu jest?
Tu, tu jest dziura do Chin. E, następnie.
A czy ty masz jakąś gammę albo coś w tym stylu?
Otóż nie.
Ale ty ma, a ty grasz na, na Lunarze?
Tak.
No właśnie, a na Lunarze chyba jest jakieś rozjaśnienie jaskiń, nie?
No tak.
A, a ja to nie mam, facet.
Okej.
I dupa będzie.
Dobra, ej. Ogólnie pomyślmy, pomyślmy, pomyślmy. Co możemy tutaj zrobić? Ogólnie mam cztery żelaza, więc na pewno idzie na, na jedną tarczę.
Którędy tu tu wlazłeś?
I właśnie, nie wiem czy robić... Ej, Dominik, musimy pomyśleć, musimy, musimy odpalić mózgi.
Aha. Widzowie, tędy on tu wlazł.
Ej, musimy odpalić mózgi.
<laughs> Widzowie, bu widzowie, burza mózgów.
Trzeba odpalić mózgi. I bierze...
A ja robię swoje...
Kraftujemy, nie przerywaj mi zdania, kraftujemy wiaderko czy kilof żelazny?
Wiaderko. Masz tam jakąś wodę, taki blok wody?
Tak.
A to, no to farmę, no to farmę, no to wiad- trzeba zrobić wiaderko i farmę.
Tak, mam dwa.
Farmę widzę robimy.
Beka taka, że my tutaj nie mamy nasionek.
O, jest, jest, jest cave, jest cave.
Ale mniej. Jest cave.
Mamy dziesięć bloków. Jest szansa, że się szkielet zdobędzie z respi.
Ale szansa jest nikła, czekaj.
Więc musimy dzisiaj, widzowie, z...
Na serwerze jest chyba tryb łatwy. Dobra, ja idę w dół. Tylko Dominik, weź mnie nie spychaj. Bo nie wiem, co się tutaj ulepszyło, bo nie sprawdzaliśmy nic, w dni- co się stało w dniu piątym, bo musiałem pilnie kończyć. Tak, ogólnie, jeśli nie widzieliście pierwszego odcinka, to zobaczcie pierwszy odcinek.
Jest u celeb- celebryta podłoga to podłoga ja na kanale. Ja myślę, że te odcinki najlepszym breta pomysłem to by było, że jeden odcinek pojawia się u ciebie, a jeden u mnie.
Dobra, no to ja tutaj jeszcze raz kopuję ten tuf. Bo w tym tu... O! O tym mówię, o tym mówię, mamy żelazo. O tym mu...
Co?
No, o tym mówię.
Nie wykopuj, chcę zobaczyć, nie wykopuj, ja chcę zobaczyć.
Za późno. Ale z następnym dzień, w następnym dniu będziemy mieli żelazo, a ja idę po kilof.
Co?
I ogólnie mówiłem, że w tym tufie, bo ja wiem, ogólnie w tym tufie może być żelazo i wiesz, jakieś rudy i to...
Ty, czy będziemy w następnym dniu żelazko?
Ale nie tu, tam na dole jeszcze.
Poczekaj, masz, masz.
O, dzięki za kilof. Chodź, pokażę ci tam na dole. Na dole.
Ty, tu na, na, nad nami jest lawa. Oh my god! Bedrock, widzowie, zobaczyliśmy bedrock. Ty, bo ja muszę zbudować... O, tutaj jest jeszcze żelazo.
W następnym odcinku, w następnym dniu będzie.
Żelazo.
Zbieraj ten tuf, bo ej, patrz, w tym tufie może być jakieś żelazo i tak dalej, bo ja się nauczyłem.
Mus... Ale ja sobie zostawiłem kilof, żeby ten, żeby sobie, wiesz, no wiesz, żeby, żeby sobie domek zbudować.
Aha, to chcesz dom.
Zróbmy, że w moim domku będzie tablica y, dla subskrybentów.
Okej, dobra. Ogłoszenia parafialne.
Chciałem ogłosić dzisiaj w tym filmie rzecz. Na dwa tysiące subów w mojej nazwie będzie moje prawdziwe imię w, w, z realnego życia, więc dobijecie dwa tysiące subów, a ja wtedy zmieniam nickname na YouTubie. Ale wtedy dla tych subskrybentów trzeba by zrobić tabliczki.
No, a tabliczki to dużo drewna, pamiętajcie widzowie, będziecie dużo warci.
Jedna tabliczka kosztuje około, pomyślmy, pomyślmy, osiem drewna, tak? Dobrze mówię? No.
Ej, a czy mam do ciebie pytanie?
No, zabij. Tylko odsuń się, żeby mi itemy nie wydropiły. Ej, dobra, to zróbmy tak.
Kilo.
Ej, Dominik, Dominik, Dominik. Zróbmy tak, jako już jestem rozsądnym człowiekiem.
Ty, tu jest węgiel, tu, ty, tu jest węgiel.
Ej, Dominik, to ja połączę jakoś domki, tak żebym ja mógł z twojego do, wiesz, z twojego do mojego domku się dostać i z e, mego do twego, okej? Tak.
No, a ja tu stoję sobie robię drugie piętro w moim domku. Mam tu żwir, ja mam żwir.
Ej, ja idę przebudować swój dom, żeby było troszkę lepiej, fajniej. Czy o dwie? Ej, czekaj, bo ja zgubiłem...
A teraz powiększamy o dwie.
Zgubiłem rachubę.
Ukośnik do góry.
Ej, drzewo nam wykiełkowało!
<laughs> Jak ten kiełek z B S A.
No. Weź ogarnij, w którym ten.
Weź mnie zabij.
Z przyjemnością, amigo. Tylko odsuń się. Czekaj.
Ty, bo mógłbyś mi włączyć tak zwany night vision?
A co sk- a, skończyło ci się. Się. No to. A, ej!
Ja tutaj będę...
Daj, y... A, ej!
Ja tutaj będę...
Daj, y, kraftuję nożyce, oka?
Okej.
Bo będziemy mieli liście, będzie to ładnie wyglądało.
Ale bym se...
Na pewno budujemy wszystkiego, tylko nie z drewna. Drewno to jest zbyt ten.
Chłopie, coś ty zrobił. Nie zasadziłeś drzewków. Mam dziewięć. Wiem, co możemy zrobić.
Zróbmy tablicę for widza. F- dla widzów.
Patrz, co, z-, co skraftowałem.
Ja z tym człowiekiem nie wytrzymię.
<laughs> Ja u...
Daj to teraz mi skopać. Ja to lepiej zagospodaruję. To mamy, mamy dziewięć. To na pewno robimy, robimy wiaderko, bo to jest obowiązek.
I mam, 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 mam,
Ogłuchnąć można z tobą.
mam. Mam.
Mamy wia...
Człowieku, mamy wiaderko.
Debilku.
Masz, masz kilof? Chcesz kilof co zrobić?
Nie.
Zróbmy se kilof. Zrób se kilof.
Zrób mi siekierkę.
Nie, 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 nie.
Tarczę, tarczę mi zrób, tarczę mi zrób.
Siekierka. To ja sobie te... Ale nie, bo tarcza jest bogata w składniki wiadomo jakie. Ej, wejdź, wejdź zrób...
Ty, ja też chcę z tego. Tyka stary dziadek jedzie
Ej, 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 ej. Bo już jest day siedem. To trzeba powiększyć border.
Co? No i ja tutaj mam, zobacz, jakie kamienne cegły.
No i powiększył się border i ja tu mam wejście idealnie na domek.
Ty, mógłbyś mi dać night vision?
Ale na razie nie jest ci potrzebna.
Potrzebny, bo nic nie widzę w moim domku. Chyba że chcesz mi dać węgiel, żebym zrobił sobie pochodnie.
Aha.
Dobra, dębowe liście, dębowe pieńki i robimy design.
Tutaj ogarnąć, bo jestem eko. I ja nie będę miał tutaj jakiegoś nie wiadomo czego.
Tego i tak nie będzie widać, więc ja jestem oszczędny i sobie...
Skopuję to te slaby tutaj.
Co się dzieje? Ulala. Posypało się dzisiaj, widzowie. Bardzo fajnie. Ja sobie te wszystkie sprawy pozbieram i, i zajumę. Nie, znalezione, nie kradzione.
Ej, ale Dominik, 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 szanujmy się.
Czekaj, co ja chciałem? Liście, masz liście? Dziękuję. Kierowniku, daj dwa złote. A nie, przepraszam. Kierowniku, daj subika.
Dokładnie. Więc jeśli chcecie nas
Ścianę.
tu... Ej, mam węgiel. Dobra, Dominik.
Game changer.
Ej, musimy zrobić przejście do siebie. Z...
Ja tu do ciebie rob- będę zrobić teraz schodki.
Ale zobacz, jakie teraz mamy schody.
Dobra, jest git. Tu będą komentatorzy, tu subskrybenci.
No i super.
I tutaj mamy ściankę.
Jak oceniasz teraz schody, bo je trochę bardziej zrobiłem ładniejsze.
Ej, dasz nożyczki? Od... Oddasz nożyczki? Dobra, jest git, jest git, jest git.
Ty masz jeden pień, jeden pień, daj proszę jeden pień, jeden pień.
A ja nie mam, to jest... Ziomek, pięć to, to jest tak dużo.
Ty, ty tak, no, no właśnie, bo ja sobie teraz skopę, no.
Ale co skopiasz?
Teraz tu bogato mamy.
Aha, możesz... Tobie już wyrąbało?
Co?
No, że już tobie wykiełkowało.
No.
Ty, skąd wykiełkowało?
Masz więcej pieńków, bo potrzebuję...
Ej, proszę państwa, jest dzień ósmy.
Trzy pieńki. Trzy pieńki potrzebuję.
Ej, jest dzień... Okej, ej, jest dzień ósmy, więc nie zgadniesz co. Rozwijamy nasu-, naszą wyspę. Nie. Ej, a...
Ej, daj, daj liście, daj nożyczki albo liście, bo ty masz.
Ale to ty masz nożyczki.
A, faktycznie. Czyli się nie cieszysz.
Dobra, tak, cieszę się. Ej, dobra, jest ładnie tutaj.
Bo budowniczy się za to wziął, więc jest ładnie.
Mam pomysł, ale to będę musiał... Potrzeb-, będę potrzebował liści.
Night Vision!
Ok. Cheatujemy. Dzisiejszy odcinek to jest upiększający odcinek.
No, upiększamy nasze...
Bye bye. Pa! Do Dominik Godbridge! <laughs> Ale proszę państwa,
Bye, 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 bye!
pan Dominik się wkurzył, a ja dawno w P V P nie byłem.
<laughs> No Jezu, bo cię rozsypę zara. Jezu, serce mi został, zostaw, zostaw, zostaw.
Daj mi spokój, ej, odsuń się. To, to jest sadzonka na e, ten, na uspokojenie ciebie! Bierz to, bierz to. Darowizna! Bierz to, bierz to, bierz to i od... Ej.
Ile ci zostało?
Serce, pół serca.
Pół serca, no to witam w teamie.
A ty? A ty, naprawdę?
No. Idź, idź! Ty złodzieju!
Bye bye!
Oddawaj i ty, oddawaj i ty. Chłopie, czy ty umiesz grać? Bo ty cię...
Tak.
Celebryta!
Się nie pyta!
Otóż nie.
Ej, dobra, bo my do kopalni musimy też iść. Co w sumie nikt nie chce. Smut-, smuteczek.
<laughs> Ja Opróżnić, więc...
Raz, dwa. No, przyniosę, no spokojnie. Dobra, widzowie, bo...
I taka śmieszna sprawa, no bo ja z tutaj, z tutaj panem celebryta, podłoga, podłoga, podłoga to, podłoga ja, no to my mieszkamy, to jest tak, ja mieszkam, ja mieszkam... E...
Dobra, jesteśmy sąsiadami, weź nie obijaj w bawełnę.
<laughs> Co ty tu robisz?
Nie wiem. Ja, ja tu robię piwnicę. Żeby chować takie dzieci jak Dominika.
A...
Co?
<laughs>
O kur- Dominik, bo ja nie mam sprinta.
Chłopie, bo pra... Wlej drugie law.
Czekaj. Ile, ile jeszcze? Czekaj. Jeszcze... d- Musi.
Jeszcze dwa są potrzebne wiadra. A ty jedno teraz zużyłeś, wylewaj drugie.
Dobra.
E, tempy. <laughs>
Dobra, uwaga. Ej, a w Netherze też będzie border?
Tak.
Zobaczymy zaraz. Dobra, w Netherze też jest border, też jesteśmy tu uwięzieni. No i nie jest tak najgorzej. Mamy dużo lawy.
Ty, to co, idziemy debrisu szukać?
Nie. Jakby po co nam debris, jak, jak nawet jeszcze nie jesteśmy zenchantowani. Jakby nie mamy nic.
Ja się będę skopywać w dół. Dwunasty, przecież dzisiaj jest siódmego lipca.
Mhm.
Chodź, to żem zrobił. Dobra. I...
trzy, dwa, jeden. Dobra, to widzowie by był koniec.
Do, do widzenia.
Subskrybujcie, lajkujcie, nara!